Zapraszam do obejrzenia tego krótkiego filmiku. Ten filmik jest przeznaczony dla ludzi o silnych nerwach. Jest dużo przemocy, wulgaryzmu, alkoholu i seksu. Więc filmik nie jest przeznaczony dla wszystkich. Więc zapraszam do obejrzenia tego filmiku przez ludzi, którzy nie są za bardzo wrażliwi na wulgaryzmy. Ale emocje są dzisiaj. Nawet Tomek się wziął za oglądanie, no. <laughs>
Cholera jasna!
Nie, że poziom trudno mi jest porównać, bo w Ekstraklasie na pewno jest wyższy, ale jednak widzisz, Wisła Kraków w tym roku dowaliła. Z Legią wygrała Puchar Polski, nie? Bo Puchar Polski to nie ma znaczenia, w jakiej lidze grasz, nie? Bo mistrzem Polski zostanie albo Śląsk, albo Jagiell- Jagiellonia.
Ale zobacz, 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 jak na nich naciskają.
No ale ryzykownie grają obrońcy.
Bardzo, bardzo.
Bardzo ryzykownie.
Miło.
No.
Cholera jasna! To jest dla mnie święto obejrzeć taką, taką, taką grę.
Kurde, no.
Bo widzę, że chłopaki zęby sobie wyrywają.
Oj, będą, bo to derby.
No.
Opanowanie w Trójmieście, opanowanie na, na północy. Zresztą hmm,
Znowu kopanina, cholera jasna.
nie przy, przez przypadek mamy dwa lwy w herbie. A Gdynia ma śledzie. <laughs>
Właśnie, musimy zrobić te śledzie. Bo ja połowę śledzi zabiorę do San Antonio, a...
A ty masz? To weź wyciągnij.
Ładnie obronił. Ładnie obronił.
No, nie jest dobry bramkarz, nie?
Wsadźcie, chłopaki, wsadźcie, wsadźcie, ładnie w okienko. Do środka. Tak. I...
Ach!
O.
Może dać yy, czerwoną.
O kuźwa.
Kurde, co tam dobrego robisz?
Śledzie, ale takie naprawdę dobre śledzie.
Kurde, lepiej to w przerwie meczu byś zrobił. No dobra.
Ja wiem, ale głodni jesteśmy, więc trzeba coś zrobić.
Dobra, dobra. No, nawet wyglądamy na głodnych. <laughs>
Nie wiem jak dalej, ja, ja naprawdę jestem głodny.
Nie no, ja żartuję.
Monitorek. Decyzja może być tylko jedna. Nie będzie żółtej kartki, czerwona.
Kuźwa.
Co ty powiesz?
Tak.
Nie!
Mam czerwoną kartkę do...
Z boiska.
Tak, wkurwiono, ale wiesz, teraz będziemy grać o jednego mniej, nie?
Z łokcia?
Bo on, nie, on zablokował i po tej akcji mogłaby być bramka, może dlatego, ja nie wiem, jak oni to tłumaczą, wiesz.
Mówię ci.
Mm, będzie ciężko grało się.
O cholera.
Żeby nie było pi- teraz...
Ile?
Ale...
Uuu! Ty patrz! Holy shit! Jeden, jeden.
Tak.
Nawet nie dotknął tej piłki! Ni chuja! On nawet tej piłki nie dotknął! Zobacz! Zobacz, patrz, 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 patrz!
Jest co, mo...
Widzisz? Od trawy się odbiła! Od trawy się odbiła!
Ale to nic. No ale bramka jest bramką.
Ale dlaczego świętuje?
Wiesz co, może myrkną włosy. <laughs>
Ni chuja! Nawet tej piłki nie dotknął! No way! No way!
No to strzelił ten, co dośrodkowywał.
Tak! Bo się od trawy odbiła. Aj, pierdolę to wszystko.
Nie no, jeszcze nie jest po meczu.
Nie no, ja wiem, ale Patrz.
Słuchaj, nawet jak wygrają, to i tak te śledzie dzisiaj zjemy.
Patrz, patrz, patrz.
No ale...
O Matiasie, ty jeden.
Ty, no teraz Arka dostała, widzę, wiatru w żagle.
No.
Jeśli jednak...
Chłopaki się obudzili.
No wiesz, mam jednego mniej i to jest dziura, nie? No, może się jeszcze...
No, to jest, to jest właśnie to.
No ale jeśli chcą myśleć o Ekstraklasie, wiesz, tam grać, to muszą się nauczyć też grać jednego mniej. No, są w szoku.
No, ta czerwona kartka to naprawdę było bullshit, tylko ten pomiot. To było bullshit.
Jakim prawem, nie? Wiesz co, trudno mi powiedzieć. Ja też uważam, że czerwona to trochę przesadzili.
Nie.
To tam nie było jakiegoś takiego uderzenia w twarz, coś, tylko normalna walka.
No. Łokciem go przyblokował.
O, powiem ci, że to bramkarz dobrze się zachował.
Zobacz, patrz na to. A! Cacy. Padnie? Padnie? Nie.
Nie.
Aj, ten z drugiej strony.
Nie, Arka bardzo dobrze gra. Zresztą słuchaj, to jest najmocniejszy zespół dla Lechii tutaj. Oni mają drugie miejsce, a dzisiaj mogą mieć pierwsze, jak wygrają.
Nie.
Wiesz, nie można lekceważyć. Zresztą są fajnie poukładani, dobra atmosfera jest u nich. <laughs> Aby nie nasi. <laughs> Wiesz, dobrze by było, gdyby zrobili nam święto i już ze smakiem te śledzie, żebyśmy zjedli.
Zagorzały fan Motoru Lublin dopinguje. <laughs> Lechii
Ale nie... Gdańsk.
Lechii Gdańsk jest, jest.
Ale, ale, ale nie, zapom nie zapominaj, że był czas, że Lechia z Motorem bardzo dobrze trzymali.
Lechii Gdańsk jest.
A mój brat, to on, on ma bardzo dobre kontakty z Motorem Lublin, z kibicami.
Patrz, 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 patrz. I powiedz mi, że to nie, nie była żółta kartka. Powiedz mi, że to nie była żółta kartka, zobacz.
Zaraz zobaczymy. No w głowę go uderzył.
No. I powiedz mi, że to nie była żółta kartka. Kurwa, twoja mać, no. Sędzia jebany kalosz.
No zaraz, zaraz zobaczymy.
Nie? Chuj. Noż kurwa twa mać, zobacz, <laughs> jak ich faulują, a tutaj nawet żółtej kartki nie ma.
No, a na czerwono na dzień dobry.
Na dzień dobry.
<laughs> Jak się sędzia nazywa?
Sędzia Kalosz jebany.
Sędzia Kalosz. <laughs>
To mać udało, co?
No jak udało? My po prostu jesteśmy najlepsi. Jak udało? Jak tak możesz o nas mówić? Po prostu. Kto królem jest w Trójmieście? Kto w herbie ma dwa lwy? Jesteśmy lwami północy. No to dawaj.
Patrz! Bramkarz w ogóle nie wiedział, co się dzieje. Zobacz, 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 zobacz. Bum! Chłopak stał, nie wiedział, co się dzieje.
Nie no, strzał super, dobra akcja.
Bardzo ładnie. Teraz już sobie chłopak. Niech odpocznie.
No, teraz postawić na defensywę może, bo jest końcówka mecz.
Teraz, teraz defensywka. Teraz tylko i wyłącznie defensywka.
Tak. Bo jest końcówka meczu, ale nie, ta, ale nie tak totalnie, że damy się zepchnąć, bo to też jest źle.
Yep. Ale patrz. Dziesiątka do jedenastki.
Mm.
Minus jednego mieli i zobacz, jeszcze strzelili.
Nie no, słuchaj, my nie jesteśmy słabym zespołem.
Jeszcze jednego posadzili.
<coughs> Wiesz, pamiętaj, że my mamy teraz większe szanse na kontrę, jak tamci atakują, nie? Zresztą derby rządzą się swoimi prawami. Każdy chce wygrać. Tu nikt na remis nie gra.
Znowu łokcie, kolana idą. No widzisz, cholera jasna.
No. Ale za to smacznie zjemy śledzie.
Widzisz, znowu łokieć poleciał. W tył głowy.
Mm.
Zobacz, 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 no zobacz. Widzisz? Łokieć w tył głowy.
Kartka? Nie.
Ja nie wiem, dlaczego to nie dostali do tej pory żadnej, żadnej kartki.
No jakieś tam dostali. Ale nie czerwonej, nie?
Kurwa, sędzia Kalosz, przestań.
No jak się sędzia nazywa?
Sędzia Kalosz.
No.
No naprawdę, przynajmniej dwie żółte kartki powinny polecieć. To nie jest równo
O, oni grają z G K S-em, faktycznie. G K S może ich przyłożyć i wtedy baraże zostaną, a baraże, wiesz, rządzą też się swoimi prawami.
nam. Na pewno jedno, co mogę powiedzieć, to sędzia bardziej um, sędziuje w stronę uh, Gdyni.
Ty, a skąd on, że może...
No to to widać, no słuchaj, zobacz ile, ile łokci poleciało. Zobacz ile łokci poleciało i żaden z chłopaków z Gdyni nie, nie, nie dostał żółtej kartki, no kurwa mać.
Nie, dostał tamten...
A, jedna, ojej.
No, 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 cisną teraz, teraz będą cisnąć.
Nie. Teraz się zacznie sieka.
No teraz to...
Teraz będzie sieczka.
Wiesz, Lechia teraz będzie wykopywać aby najdalej od bramki, nie? To wszystko. Ten wynik nas satysfakcjonuje.
Ale powiem szczerze, że Kapić może coś jeszcze zrobić.
E, już nic nie zrobi. Znaczy, wiesz, aż tak też nie może. To już nie te czasy, co kiedyś. Nikt nie będzie ryzykował kariery dla paru groszy.
Wykopać jak najdalej jak można. Jep.
Tak, też teraz będzie brzydka gra.
Nie.
Arkowcy się będą starać, a Lechia będzie tak brzydko grać. O kurde, niebezpiecznie. Widzisz, zamk- najgorsze, że jesteśmy zamknięci przy polu karnym.
Patrz. O nie! O nie! O nie!
No ale tak będzie.
O, o!
Jak, jak się gra na obronę, to się człowiek zamyka i tylko na szczęście liczy.
Yep.
A jeszcze nie wiadomo, czy sędzia nie dołoży parę minut, z pięć sześć minut. Ale...
Patrz, ładną torpedę posłała, ale zablokowana z lewej posłał ładną torpedę.
Zobacz, jak się nie spieszy.
Nie, teraz będą grać, wiesz, na zwłokę.
Mhm.
sto procent. A czasami w, w, w ciągu czterech minut się dużo może zmienić.
No ale dla nas może się już mecz skończyć. <laughs> Nam lepiej, żeby już się nic nie zmieniało.
Żeby tylko chłopaki trzymali piłkę.
No wiesz, tam ci będą cisnąć.
No, no tak jak teraz cisną, je.
Mają przewagę, mają przewagę liczebną, nasi są zmęczeni.
Yep.
Ale...
O, żeż ty! Nie no, chłopak ładnie obronił.
A mi się wydaje, że nad poprzeczką, tylko że on do końca poszedł.
Ale patrz, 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 patrz. Pum! Ładną torpedę puścił chłopak.
Mhm.
No.
Chociaż on dawał w środek, tam akurat był Sarnacki.
Kuźwa mać. Nie, do końca, będzie piorunująca.
No, Arka zmarnowała trochę sytuacji.
Często się płaci za niewykorzystane sytuacje, dokładnie, do, bardzo dobrze powiedzieli.
Ale szczęście zawsze sprzyja lepszym, Tomuś. Nie ma co ich tam tłumaczyć. To jest brak umiejętności, jak się nie wykorzystało sytuacji.
Ja się do tej pory dziwię, że nie oni, wiesz, do tej pory nie otrzymali za te łokcie i kolana żółtych kartek.
Mm.
Ema.
Lema, dośrodkowanie piękne. Aaaa.
Jeszcze dwie minuty ponad.
Patrz, patrz. Nie, nie, nie uwierzę.
Na karny set. Ale zobacz, jak się dzieje. Nie wiem, czy wolny nie będzie. Teraz sędzia trochę pod nas podszedł.
Teraz w końcu? Po tych kurwa łokciach i kolanach?
No znaczy, dał im wolny, ale zobacz, tamten szybko wybił. Dla kogo ten wolny jest?
No mam nadzieję, że do Lechii, come on.
No nie, tu y, nasz pchnął. Ale tamten chciał wybić bramkarz szybko wolny i zobacz, zatrzymał. Dla nas czas leci. To jest dobre. Dlatego sędzia tutaj na naszą korzyść idzie. Się denerwuje nasz trener.
Dokładnie, trudno się dziwić, że się denerwuje, nie?
Ale sytuacja!
Lecisz! Człowieku, lecisz! Patrz, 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 patrz! Ach! Kurwa!
Nie szkodzi.
A, ale, ale zasejwował, zasejwował, zrobił dobrą robotę.
No tak. No i bramkarz dobrze się zachował.
No, bramkarz dobrą robotę. Patrz, patrz jaka kontra. I teraz patrz! Głupi kurwa kol padnie. Znowu jakieś, jakaś żółta kartka dla... Ni chuja! Ni chuja!
O, to dla mnie to ten żółtek zrobił faul. Przecież on stempla zrobił.
Dokładnie! Mówię, ni chuja!
Ale akcja, co? Widzisz, przez to, że Arkowcy popełniają teraz też błędy przez to, że naciskają, bo chcą wyrównać na siłę.
Ale patrz, och. Yeah. Chcą wycisnąć po prostu jakieś, wiesz, penalty, tego typu sprawy, yeah.
Nie no, słuchaj, dla nich remis też jest korzystny w ostatnim meczu z
Patrz, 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 kartka! Jest! Czerwona kurwa kartka, zobacz! Chuj ci w dupę! Chuj ci w dupę! Czerwona kartka! Spierdalaj z boiska. Dokładnie, idź do ławki. Spierdalaj. Czerwona kartka. Wjechał na niego jak chuj na mariolę.
Jestem ciekaw, czy mi zablokują YouTube, jak ja to wszystko wystawię. Chyba nie, chyba nie zablokują mi YouTube z tymi tekstami.
Słucham? Dlaczego?
No, to, to jest zajebiste, to co mówisz.
No, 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 no. Zobacz, bum.
Mhm.
Zobacz, zobacz na powtórkę.
Nie no, on tam stempel totalny zrobił. Zobacz, powyżej czterech minut. Nie, nie, ja myślę, że teraz wolny będzie i koniec meczu. Przecież powinien skończyć ten mecz.
Dwie minuty temu.
No czy wiesz, tam teraz była też przestój z tym lekarzem. On dołożył od siebie. No ale po co przedłużać tą agonię?
Ja myślę, że to będzie ostatni już, wiesz, no, podanie, wiesz, na drugą stronę boiska.
No powinno już koniec.
That's it, koniec. Out, koniec, koniec.
Uuu.
To był, to był faul, definitywnie to był faul.
Już przez przypadek na koniec coś nie wpadło. No tak, karnego wymusił.
Bo! Przestań, kurwa, udawać, człowieku. Trybuny płoną.
No za to możemy karę płacić. Chociaż ja nie wiem czemu.
Od rac, yep.
Za udawanie.
Tak. Nie no, w tym momencie to już widać, jest desperka, totalna desperka.
No a jak?
Oj, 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 oj. Stolc, ja, a ja na niego mówię stolec.
My, a ten, po, po tym meczu zwycięskim już pierwsze miejsce mamy obojętnie, bo jeszcze jeden mecz został i koniec ligi.
Za, za dużo daję.
Także jako liderzy będziemy. Do ekstraklasy wchodzimy. Jako najlepsi. Teraz kręcą, czy karny?
Zobacz na to.
Mhm.
Zobacz na to. To jest bullshit, totalny bullshit.
Chodzi o kartkę. Zobacz, czerwoną kartkę dostał. No ale to już koniec meczu.
Koniec. Po chuj to przedłużać.
O, do waru idzie teraz.
No, sprawdzi. Wieku, no! Nawet go kurwa nie tknął! Widzisz? I już udawka. Ni chuja.
Dla mnie to nawet to, to, to normalna walka, tam nie było takiego uderzenia.
Ale nie tknął go, no zobacz! Nawet kurwa Maciego stopa nie dotknęła jego kostki! Bo on już w tym momencie, zobacz, leciał za piłką. No kurwa sędzia jebany kalosz. Nie ma pier... Nie, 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 nie. No zobacz, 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 zobacz.
Co on karnego się doszukują.
Tak! Ale nawet on go nie... Jego kostki nie dotknął. Widzisz?
Nie no, już przesadza sędzia.
W chuja cięcie te zajęcie.
Widać, że on przesadza, nie? Tamten. No ale on próbuje wymusić.
Patrz, no zobacz, Jarek, zobacz.
Mm. On, on, on nawet stanął przy...
Patrz, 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 patrz. Zobacz, zobacz, na spowolnionym tempie. Dotknął?
Nie, w ogóle.
Ni chuja!
Nie chuja.
Bo on już w tym momencie kopnął piłkę.
Aha. Kurde, jestem ciekaw decyzji.
On już kopnął piłkę, jego stopa w drugą stronę poleciała, zobacz. Nawet jego kurwa mać kostki i pięty nie dotknął. Ni nie ma! I chuj ci w dupę! Fuck you! Koniec.
Emocje były spore, a Tomek przeżywał je najbardziej dzisiaj w Teksasie. Najbardziej ze wszystkich. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmiku do końca. Proszę o subskrypcję, proszę o łapki w górę i komentarze, jeśli się Wam ten filmik spodobał. Przepraszam natomiast te osoby, które są zniesmaczone rozmowami naszymi, ale na samym początku tego filmu ostrzegałem, że filmik nie jest przeznaczony dla wszystkich. Dlatego teraz żegnam się z Wami. Strzałeczka.